W ogromnej kolekcji bogów i istot nadprzyrodzonych w wierzeniach ludzkich imię Jahwe, Bóg Biblii, wyróżnia się i jest pamiętane przez wiele stuleci. O Jahwe! Ten, którego imię rozbrzmiewa przez wieki jako jedyny Bóg Biblii. Ale wśród nas zastanawialiśmy się już, jakie byłoby prawdziwe pochodzenie tej niezwykle szanowanej istoty. Co ciekawe, są tacy, którzy twierdzą, że nie ograniczał się do jednej formy czy imienia. Krążą pogłoski o powiązaniach z tajemniczymi Anunnaki, bogami starożytnej Mezopotamii. Wiemy jednak, że wpływ Jahwe wykracza poza historię hebrajską i sięga głęboko w tradycje i wierzenia starożytnego Bliskiego Wschodu. Dlaczego to imię jest tak wpływowe i głębokie? Kim on jest naprawdę? Czy jest on wszechmocnym Bogiem, któremu oddają cześć religie pochodzące od Abrahama? A jeśli nie, kim lub czym mógłby być Jahwe? Czy Jahwe mógł mieć powiązania z Anunnaki, o których dzisiaj nie wiemy? Kontynuujmy zatem odkopywanie tego tajemniczego źródła w świętych tekstach. Święte księgi naśladowców Abrahama mówią nam o Bogu, który zdaje się kierować wielkim pokazem w kosmosie. Ten Bóg stwarza wszechświat, gwiazdy, zwierzęta, rośliny, ludzi i wszystko, co znamy w tych tekstach. Ten wszechpotężny Stwórca jest często nazywany Jahwe. Czy jednak nie jest ciekawe, jak ten obraz Jahwe zdaje się ewoluować w czasie, gdy splata się z kulturą i tradycjami Hebrajczyków? Imię to nie jest tylko etykietą. Jest jak drzwi, które pozwalają nam zobaczyć, jak na przestrzeni czasu zmieniały się poglądy ludzi na temat Boga. Uwzględniono różnorodne wpływy wierzeń kananejskich i mezopotamskich, przekształcając go z regionalnego bóstwa w istotę najwyższą. Reprezentuje nasze niekończące się dążenie do zrozumienia wszechświata i naszego w nim miejsca. Imię Jahwe wywarło ogromny wpływ na naszą wspólną historię, kształtując społeczeństwa, wpływając na zwyczaje i kierując historią ludzkości. Ale co inskrypcje i tradycje ustne mówią o tym Bogu pustyni? Jak jego kult rozprzestrzenił się wśród plemion koczowniczych, zanim jeszcze został utrwalony w Biblii? Ach, to jest pytanie, które prowadzi nas do pierwszego konkretnego odniesienia do Jahwe poza Pismem. Przygotujcie się, bo teraz idziemy do steli Moabu.
Najwcześniejsze wzmianki o Jahwe znajdują się na kamieniu moabickim, czyli steli Meszy wzniesionej przez króla Moabu Meszy około 840 roku pne, dla uczczenia jego zwycięstwa nad Izraelem. Ach, stela Moabu, ten fascynujący relikt, który daje nam wgląd w starożytność. Stela, wpisana przez króla Moabu, opisuje zwycięstwo Moabitów z dumą i szacunkiem dla boga Kemosza. Jednak to, co najbardziej przyciąga uwagę, to odniesienie do Jahwe, przedstawianego jako znanego już wówczas izraelskiego boga. Stela opowiada historię podobną do tej z drugiej Księgi Królewskiej, z jedną zasadniczą różnicą. Stela głosi zwycięstwo Moabu, podczas gdy Biblia głosi zwycięstwo Izraela. Ciekawe, że Jahwe już pojawia się jako centralna postać narodu izraelskiego, Boga, którego obecność można było odczuć na polach bitew i podczas decyzji królewskich. Nawet wtedy Jahwe był tam pośród kurzu i krwi, określając losy plemion Izraela. Ale to prowadzi nas do intrygującego pytania. W jaki sposób regionalny Bóg zyskał takie znaczenie wśród różnych ludów? Co więcej, co inne inskrypcje archeologiczne mówią na temat tej nazwy, która rozbrzmiewa echem przez wieki? Przyjrzyjmy się teraz oszałamiającemu odkryciu dokonanemu w ruinach Soleb, gdzie czeka na nas niejaki Szasud Jahwe z kolejnymi tajemnicami. 1844 roku archeolog Karl Richard Lepsius odkopał ruiny starożytnego miasta Soleb w Nubii, odkrywając starożytną tajemnicę. W ruinach tych odnaleziono ciekawy napis Szaud Jahwe. Intrygujące, prawda? Ci Szasaudowie byli grupami nomadów, którzy przemierzali pustynię w poszukiwaniu ziemi i wody. I tam, na tych kamieniach, Jahwe jest wspomniany jako bóstwo związane z tym pustynnym ludem na wieki przed ich utrwaleniem w tradycji izraelskiej. Odniesienie do Jahwe powiązane z Szadudem sugerowało, że Bóg ten był czczony przez inną grupę na długo przed napisaniem narracji biblijnych. Odkrycie to sugeruje, że Jahwe był nie tylko bóstwem Izraela i Judy, ale prawdopodobnie Bogiem czczonym przez kilka ludów tego regionu. Obecność nazwy w tak odległych krainach skłania do refleksji. Czy Jahwe był od początków bogiem koczowniczym, prowadzącym plemiona przez niegościnne pustynne krajobrazy? Gdyby Jahwe Szaud oddawał mu cześć, co motywowałoby Hebrajczyków do przyjęcia go za swoje główne bóstwo? Napisy te rodzą więcej pytań niż odpowiedzi.
Ale właśnie to czyni je tak fascynującymi. A potem myśl przenosi nas do biblijnej opowieści o Egzodusie, gdzie Hebrajczycy również na środku pustyni odnajdują swojego Boga. A czy to archeologiczne odniesienie można powiązać z rolą Jahwe jako przewodnika wędrówek? Zagłębmy się teraz w teorię sugerującą Jahwe jako pustynnego Boga i zobaczmy, dokąd prowadzi ten ślad. Jedna z teorii sugeruje, że Jahwe był w swoich początkach bogiem pustyni. Przewodnik, który znał tajemnice jałowych krain i swoją boską ręką prowadził nomadów do schronień wody i cienia. Nic dziwnego, że podczas Egzodusu Hebrajczycy trzymali się tej postaci opiekuńczej. Pomyślmy, przeprawa przez pustynię Synaj nie jest łatwym zadaniem. I tam Mojżesz wołał o większą siłę. Jahwe był więc duchem pustyni, bogiem przyzwyczajonym do suchych szlaków i ukrytych oaz. Obrazy związane z ogniem w Księdze Wyjścia, takie jak słup ognia i obłok, który prowadził Hebrajczyków, a także zdolność Jahwe do prowadzenia Mojżesza do źródeł wody, dodają mocy tej idei. W tekstach biblijnych Jahwe jawi się jako przewodnik, który dobrze zna kręte ścieżki. Nic dziwnego, że Hasus Jahwe mógł mu zaufać jeszcze przed Hebrajczykami. Przecież na pustyni nie można odwrócić się plecami od tych, którzy znają ukryte źródła. Jednakże wielu wierzy, że Jahwe powstał jako pomniejszy Bóg w panteonie kananejskim i został adoptowany przez nomadów Hasu podczas jego pobytu w tym regionie. Ale w jaki sposób ten Bóg, początkowo powiązany z konkretną geografią, stał się uniwersalną istotą świętych tekstów? To przejście jest jednym z największych problemów teologicznych i kulturowych naszych czasów. Przyjrzyjmy się teraz ewolucji od politeizmu do monoteizmu. Ewolucja Jahwe od mniejszego bóstwa w panteonie kananejskim do najwyższego boga Hebrajczyków to historia stopniowej i głębokiej transformacji. Na początku był jednym z wielu bóstw, zajmującym jego miejsce w rozległym panteonie kananejskim. Byli bogowie płodności, burz, żniw i był Jahwe, Bóg pustyni. Interesujące jest obserwowanie, jak pośród tej boskiej różnorodności zyskał on rozgłos wśród Hebrajczyków. Być może to bezlitosna natura pustyni lub wyzwania stojące przed ziemią Kanaan uczyniły go najbardziej zaufanym strażnikiem, tym, który zasługiwał na prymat. W późnej epoce brązu z potężnymi miastami wiązało się kilka bóstw. Izrael miał swoje narodowe bóstwo, ale nadal uznawał panteon, podobnie jak inne starożytne ludy.
W czasach sędziów i pierwszych monarchów Jahwe dzielił przestrzeń z bóstwami takimi jak Baal i Asztoreta. Jednakże wśród sporów i kryzysów postać Jahwe ugruntowała się z regionalnego boga, stał się symbolem jedności rozproszonych plemion. Teologia hebrajska zaczęła definiować Jahwe nie jako jednego z wielu bogów, ale jako jedyną prawdziwą boską istotę, twórcę i podtrzymującego kosmos. Słowo Jahwe jest starożytnym artefaktem językowym głęboko zakorzenionym w językach semickich i niosącym echa cywilizacji, które je stworzyły. W językach semickich imię Jahwe jest kojarzone z czasownikiem być. Kiedy Mojżesz kwestionował tożsamość Boga, odpowiedź przyszła mu w formie zagadki. Jestem tym, czym jestem, Erie, Asher. Erie, wyrażenie to, znajdujące się w Księdze Wyjścia, odzwierciedla ponadczasową i nieskończoną naturę Jahwe. Imię, które nie tylko go definiuje, ale także wymyka się jakiejkolwiek definicji, jak gdyby samo pojęcie boskości było poza ludzkim zrozumieniem. Z biegiem czasu to święte imię ulegało przemianom i odmianom. Jahwe stał się znany także jako Elohim i Adonai, a każdy tytuł odsłaniał inny aspekt jego boskości. W tej ewolucji istnieje bogactwo językowe, które odzwierciedla dążenie Hebrajczyków do uchwycenia w słowach istoty swego Boga. Inne interpretacje jego znaczenia obejmują tego, który robi to, co zostało zrobione, i tego, który powołuje do istnienia wszystko, co istnieje. Fascynujące jest to, jak przez pokolenia nazwa niosła ze sobą warstwy tradycji, od rytuałów na pustyni po modlitwy w świątyniach. A mówiąc o imieniu, nie możemy pominąć związku, jaki nawiązał z monarchią w Izraelu. Judzie królowie wzywali go jako przewodnika i obrońcę swoich królestw. To następny przystanek. Przyjrzyjmy się, jak Jahwe wpłynął na trony i politykę królów judzkich, kształtując historię tych, którzy odważyli się rządzić pod jego władzą. W królestwie Judy oddawanie czci Jahwe nie było jedynie aktem religijnym, był to filar, na którym opierali się królowie i ich tożsamość. Jahwe był postrzegany jako obrońca ludu, a mieszkańcy Judy wierzyli, że zostali przez niego wybrani. Bóstwo, które miało wpływ na wszystko, od tradycji religijnych po decyzje polityczne. Jak zatem rządzić bez błogosławieństwa tego, którego uznano za najwyższego Boga? Jahwe stał się siłą polityczną, kształtując sojusze i legitymizując tron. Królowie Judy byli postrzegani jako ziemscy przedstawiciele Jahwe, wybrani przez niego, aby przewodzili jego ludowi i zapewniali mu władzę polityczną i religijną.
Podczas różnych kampanii wojskowych konsultowali się z prorokami, aby poznać wolę pustynnego Boga. Sama świątynia jerozolimska stała się ośrodkiem kultu, w którym wywyższano imię Jahwe. Ale co się stało, gdy na scenę wkroczył inny Bóg? Bałwochwalstwo i obce kulty często zagrażały wyłączności Jahwe, wywołując konflikty, które naznaczyły królestwo. Kiedy król odstąpił od boskich przykazań, ciężka ręka proroków przypomniała mu, kto naprawdę dzierżył władzę. Przejście Jahwe z lokalnego bóstwa w jedynego Boga narodu hebrajskiego jest jedną z najbardziej uderzających zmian w historii religii. W judaizmie imię Boga uważano za zbyt święte, aby można je było wymówić. Zatem spółgłoski pierć K D W H zostały użyte jako przypomnienie, aby zamiast tego powiedzieć Adonai, Panie. Teologiczna ewolucja Jahwe była procesem stopniowym, pełnym wyzwań kulturowych i politycznych. W księgach królewskich, kronikach i prorokach widzimy ciągłe wysiłki proroków i przywódców mające na celu wykorzenienie bałwochwalstwa i promowanie wyłącznego kultu Jahwe. Walka z obcymi bogami nie miała charakteru wyłącznie religijnego. Była to także walka o tożsamość narodową Izraela i Judy. Po niewoli babilońskiej w V wieku przed Christo moc Jahwe została skodyfikowana w pismach hebrajskich, które zostały kanonizowane w tym czasie. Okres drugiej świątyni. W tym scenariuszu teologia hebrajska zaczęła definiować Jahwe nie jako jednego z wielu bogów, ale jako jedyną prawdziwą boską istotę, twórcę i utrzymującego kosmos. Koncepcja Mesjasza jako wszechpotężnego stwórcy, obrońcy i odkupiciela wszechświata została włączona do myśli hebrajskiej, jeszcze bardziej umacniając centralne miejsce Jahwe w religii. Ale to utrwalenie monoteizmu nie odbyło się bez oporu. Ludzie wahali się, kuszeni politeistycznymi tradycjami, które wokół nich przetrwały. Ta ciągła walka opowiadana przez proroków utorowała drogę bardziej złożonej teologii. A gdy Jahwe ugruntował swoją pozycję jedynego Boga, pojawiły się pytania o jego pochodzenie, naturę i możliwe powiązania z innymi bóstwami. Połączenia, które skłaniają do myślenia o możliwych wpływach zewnętrznych, być może nawet z innego świata, i tak natrafiamy na intrygującą, obcą perspektywę. A co jeśli na chwilę odłożymy na bok tradycyjne interpretacje i zwrócimy się ku bardziej śmiałym teoriom? Pomysł, że Jahwe może być istotą fizyczną, być może członkiem tajemniczych Anunnaki, rezonuje ze zwolennikami starożytnej teorii obcych hej. Czy to możliwe, że to, co starożytni nazywali bogami, było w rzeczywistości przybyszami z innych części kosmosu?
Ciekawe, że wiele wydarzeń opisanych w Biblii, od Eksodusu po zniszczenie miast, zawiera szczegóły pasujące do raportów o możliwych interwencjach istot pozaziemskich. Starożytna teoria obcych uważa te istoty za istoty fizyczne, które odwiedziły naszą odległą przeszłość. Rodzące się pytania o to, czy Jahwe był konkretną istotą, czy też jego imię reprezentowało grupę osób. Niektórzy sugerują, że Jahwe i biblijni Elohim byli w rzeczywistości zaawansowanymi istotami, które w kontaktach z prymitywnymi ludźmi były czczone jako bóstwa. W końcu kto, jeśli nie siła nadrzędna, mógłby przeprowadzić ludzi przez pustynię, dostarczać tajemniczej żywności, takiej jak manna, i komunikować się w tak nadprzyrodzony sposób? Nie ulega wątpliwości, że tradycja biblijna pełna jest zjawisk wymykających się prostym wyjaśnieniom. Gdy zagłębimy się w tę analizę, znajdziemy uderzające podobieństwa między niektórymi znanymi istotami Anunnaki a cechami Jahwe. Pomysł, że Jahwe i bogowie Anunnaki mieliby wspólne korzenie, może na pierwszy rzut oka wydawać się fantazyjny. Są jednak tacy, którzy twierdzą, że gdy porównamy Jahwe z mezopotamskimi bogami, takimi jak Enki i Ninurta, wyłaniają się intrygujące podobieństwa. Anunnaki byli uważani za potężne bóstwa, odpowiedzialne za kształtowanie świata i bezpośrednią interakcję z ludzkością. Jahwe z kolei wykazuje także cechy Boga aktywnego, który angażuje się w sprawy ludzkie, kieruje swoim ludem i sprawuje władzę nad przyrodą. Czy byłby zatem zaadaptowaną wersją tych mezopotamskich postaci? W narracjach biblijnych są szczegóły, które przywołują sumeryjskie legendy. Weźmy na przykład powódź. Historia Noego przypomina epos o Gilgameszu, w którym bogowie powodują powódź, aby ukarać ludzkość. Co więcej, Jahwe wykazuje także cechy boga wojownika, przypominającego Ninurtę, boga łowów i wojny. Obaj reprezentują autorytety, obrońców swojego ludu i żądają wyłącznego oddania. To tak, jakby Jahwe łączył różne aspekty panteonu, stopniowo wyłaniając się jako pojedyncze bóstwo zdolne do panowania nad żywiołami i sprawowania sprawiedliwości. Jednak pytanie pozostaje. Jeśli Jahwe ma takie same cechy jak Anunnaki, oznacza to, że jest odbiciem tych starożytnych wierzeń lub za tym związkiem kryje się coś głębszego. Niektórzy wysuwają hipotezę, że mezopotamscy bogowie i Jahwe byli różnymi przejawami tej samej siły kosmicznej, dostosowywane w miarę rozwoju tradycji i kultur. Fascynująca spekulacja, prawda?
I przy tym porównaniu pojawia się kolejne pytanie. Jaka byłaby rola Jahwe w zniszczeniu Sodomy i Gomory, tak podobnej do działań bogów Mezopotamii? Przyjrzyjmy się Sodomie i Gomorze, miastom, których nazwy przywołują na myśl grzech i zniszczenie. Biblia mówi nam, że Jahwe, wściekły z powodu zepsucia i zepsucia jego mieszkańców, postanowił ich unicestwić ogniem i siarką. W Księdze Rodzaju 19 Jahwe schodzi ze swego domu i w towarzystwie dwóch aniołów odwiedza Abrahama i informuje go, że jeśli grzechy miast się potwierdzą, zostaną one zniszczone. Historia jest pełna symboliki i tajemnic, a wielu zadało sobie już pytania. Czy to zniszczenie było aktem moralistycznego Boga, czy też istniała inna motywacja? Co ciekawe, mezopotamskie przekazy mówią także o unicestwieniu miast z woli Bożej, przy użyciu środków przypominających katastrofalne zjawiska naturalne. Czy Hebrajczycy zinterpretowaliby na nowo te starożytne legendy, aby wzmocnić moc i sprawiedliwość Jahwe? Jahwe może sobie wyobrazić starożytnych widzów obserwujących wydarzenie takie jak eksplozja wulkanu lub upadek meteorytu i łączących je z gniewem Boga. Jahwe, Bóg, który przechadza się po miastach ludzkich, działa bezpośrednio, jakby chciał nam przypomnieć, że należy zachować kosmiczny porządek. Starożytne teksty biblijne nazywają Boga Elohim i co ciekawe, jest to termin, który występuje w liczbie mnogiej. To samo w sobie już budzi ciekawość i spekulacje. Czy biblijni bogowie byli zbiorowością, echem starożytnych panteonów Mezopotamii, takich jak panteony Anunnaki? Niektórzy uczeni sugerują, że we wczesnych tradycjach hebrajskich istniała wiara w boską hierarchię, w której nawet Jahwe mógł być częścią Rady Bogów. Anunnaki, znani jako bogowie rządzący ziemią i podziemiem w mitologii sumeryjskiej i akadyjskiej, mogą być koncepcyjnymi przodkami Elohimów. Z biegiem czasu narracja hebrajska wchłonęła i zaadaptowała te idee, przekształcając je w obraz wyjątkowego i suwerennego Boga. Nawet w tekstach biblijnych istnieją dowody na to, że Jahwe prowadził dialog z innymi boskimi istotami. Na przykład w Księdze Rodzaju pisze: grupa bogów stawia pytania o pochodzenie boskości. To prowadzi nas do zastanowienia się, czy Hebrajczycy na przestrzeni wieków przeszli od pierwotnego politeizmu z panteonem w stylu mezopotamskim do centralizacji swojej wiary w Jahwe. Jest to przekonująca hipoteza, która stawia nas na krawędzi teologicznej otchłani.
I mając na uwadze te pytania, przechodzimy do końcowych refleksji. Pomimo tajemniczego pochodzenia Jahwe i możliwych powiązań z innymi bogami, a nawet z obcymi teoriami, jego wpływ na ludzkość jest niezaprzeczalny. Oddanie i chęć zrozumienia boskości kształtują kultury i cywilizacje od wieków. Pozostaje jednak pytanie, dlaczego nadal czcimy Jahwe jako najwyższego Boga? Nawet jeśli tak wiele historii i wpływy starożytne wskazują na złożoną i wieloaspektową przeszłość. Czy to możliwe, że w poszukiwaniu znaczenia starożytni ludzie znaleźli w Jahwe reprezentację boskości, która rezonuje do dziś? Może nie chodzi tylko o oddawanie czci Bogu, ale o szukanie w sobie czegoś większego, wewnętrznej boskości, która pragnie odpowiedzi. Co by było, gdyby jednak prawdziwa istota Jahwe nie znajdowała się jedynie w świętych tekstach, starożytnych stelach czy kamiennych inskrypcjach? A co by było, gdyby zamiast tego chodziło o nasze ciągłe dążenie do zrozumienia kosmosu i naszego w nim miejsca? Podobieństwa z Anunnaki i innymi bogami sugerują, że duchowa ewolucja Hebrajczyków była częścią szerszego procesu kwestionowania i transformacji. Jahwe, Bóg, który przemierzył pustynię, zmieniał się na przestrzeni wieków, podobnie jak nasze rozumienie boskości. Oto zaproszenie. Czy nasze poszukiwania duchowe nie są w istocie odzwierciedleniem ewolucji cywilizacji? Być może prawdziwa tajemnica Jahwe nie polega na tym, czy był Bogiem, kosmitą czy ludzkim wynalazkiem, ale na tym, jak nas nieustannie prowokuje, inspiruje i stawia przed nami wyzwania. I tymi refleksjami zamykam ten cykl, pozostawiając w powietrzu pytanie, w jakim stopniu jesteśmy gotowi odkryć boskość w nas? Jeśli podobała Ci się ta podróż i chcesz dalej zgłębiać te tajemnice, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Nie przegap więc kolejnych odcinków pełnych tajemnic i objawień na temat wszechświata, duchowości i pochodzenia bogów. Odkryjmy razem tajemnice, które skrywa czas. Nie zapomnij zostawić swojego podobać, udostępnić wideo i zapisać się do kanału.